Roraima w języku wenezuelskich Indian oznacza matkę wszystkich wód. W styczniu 2005 roku grupa rosyjskich biofizyków przyjechała tu po unikalną próbkę wody, która według uczonych nigdy nie miała bezpośredniego kontaktu z człowiekiem. Taka woda jest tylko w jednym miejscu na Ziemi, w Wenezueli. Według jednej z hipotez w Paleozoiku, na południowej półkuli, istniał kontynent zwany Gondwana. Silne procesy tektoniczne, które przebiegły 3,5 miliona lat temu, rozbiły go na kilka części. Tak powstały płaskie stołowe góry które Indianie nazwali typui, czyli słupy. Roraima była największą z nich. Jest to na tyle daleko, na tyle trudno tam trafić trzy dni przez sawannę i dżunglę, potem wspinaczka po 800-metrowej ścianie, że to wszystko wymaga pewnego entuzjazmu. Ale tam mieliśmy wodę w jej unikalnym, dziewiczym stanie. Na Dorajmu stale wisi olbrzymia chmura. Pod wieczór pojawia się lekka mgiełka. Kiedy z za góry wychodzi księżyc, mgła zaczyna świecić równym niebieskim światłem. Widać w tym świetle, jak w nieruchomym powietrzu wiszą najmniejsze krople wilgoci. Lekki powiew wiatru i ten wodny pył łączy się w krople. Tak powstaje deszcz, który niezliczonymi wodospadami spływa w dół. Dziś jest 30 stycznia 2005 roku. Próbka numer 16. Potem zapakujemy to wszystko w folię i w ten sposób woda przez kilka dni zachowa energię i atmosferę Roraimy. Kilka tysięcy kilometrów stąd w laboratorium w Petersburgu. Spokojnie przeprowadzimy wszystkie analizy i wtedy będziemy mogli wyciągnąć jakieś wnioski. W laboratorium profesora Korotkowa opracowano urządzenie, które pozwala określić energię wody. Wykorzystuje ono efekt Kirliana. Wszystko, co znajdzie się w silnym polu magnetycznym, zaczyna świecić. Im więcej energii ma obiekt, tym jaśniej świeci. Wodę z Wenezueli porównano ze zwykłą pitną wodą. Ta woda była nie dwa, ale nawet 40 tysięcy razy bardziej aktywna. To rzeczywiście dwie zupełnie różne substancje. Taka woda od razu aktywizuje organizm, aktywizuje cały system. Dlatego też mieszkający tam Indianie żyją długo, są szczęśliwi i wcale nie chcą, by przyszła do nich jakaś cywilizacja. Późno jesienią 1632 roku we wsi Eningen, biedny pastuch Hans Sierota, nieznający swoich rodziców i swego pochodzenia, wyruszył szukać szczęścia w południowych Włoszech. Jego droga prowadziła przez waltzgut nad renem. W pewnym momencie Hans poczuł, że to miejsce dziwnie na niego działa. Nogi same zaprowadziły go na miejsce, w którym okazał się zagajnik. Hans rozejrzał się. Niedaleko, prosto z ziemi, biło źródło. Młodzieniec podszedł do niego i napił się wody. Po wielu latach opowiadał swoim wnukom historię o tym, jak woda przywróciła mu pamięć. Przypomniał sobie wszystko: ojca, matkę i dom, w którym się urodził. Współczesna nauka twierdzi, że wodna struktura organizmu każdego człowieka jest identyczna strukturze wody z miejsca, w którym się urodził. Dlatego nasz związek z miejscem urodzenia trwa całe życie. Pojęcie ojczyzny ma nie tylko wzniosły poetyczny sens, ale też konkretną fizyczną treść. Woda na całym świecie jest różna. Przedostając się na powierzchnię przez minerały, górskie wzniesienia, woda odbiera wibracje gleby, informacje o jej biologicznych i energetycznych osobliwościach. Badaliśmy wodę, którą sprzedaje się w butelkach. Producent zapewnia, że to najlepsza woda na świecie, ale ona jest pusta i martwa. Oczywiście jest dobra i czysta, są w niej różne minerały. Ale to jest martwa woda. Nie ma w niej energii życia. Człowiek raczej nie poczuje większej różnicy pomiędzy czystą, naturalną i sztucznie oczyszczoną wodą. Każde zwierzę zawsze wybierze wodę źródlaną, ponieważ ta woda nasycona jest naturalną energią. Niedawno odkryto jeszcze jedną unikalną cechę naturalnej wody. Okazało się, że taka woda może się palić. Spala się sama woda. Spala się ona dlatego, że ma bardzo szczególną strukturę. Woda naturalna. W języku naukowym spalanie to utlenianie, przy którym wydziela się ciepło i światło. Woda spala się dzięki temperaturze otaczającego ją środowiska. Wydzielające się światło możemy zauważyć dzięki bardzo czułym urządzeniom. Klen aktywizuje się cały czas i cały czas spalają się związki organiczne. Możemy też zobaczyć światło. Spalanie wody to powolny proces. Gdyby nie daj Boże taki nie był, spłonęłaby cała woda na ziemi. 3 czerwca 1940 roku do radzieckiego konsulatu w Niemczech dostarczono list, którego autor prosił o pilny kontakt. Jeśli tego nie zrobicie, moja praca u Heydricha straci sens, pisał agent Willy Lem, znany pod pseudonimem Brighton. Chciał donieść o tajnych eksperymentach na poligonach i pracach nad syntetyczną benzyną z brunatnego węgla i wody.